W tym roku na obozie przebywało siedemdziesiąt dzieciaków z gminy Babice. Głównie byli to członkowie młodzieżowych drużyn strażackich, ale nie tylko. Część dzieciaków miała po prostu okazję spędzić tu kilka wakacyjnych dni, śpiąc w namiotach i uczestnicząc w przygotowanych dla nich zajęciach sportowych i rekreacyjnych. Dla wielu z nich to jedyna okazja, by mieć choć namiastkę prawdziwych wakacji. Nie bez powodu obóz organizowany jest pod hasłem Pomocna dłoń. To naprawdę wspaniała inicjatywa, podkreśla wiceburmistrz Chrzanowa Stanisław Dusza.
Jest to w ogóle wspaniały pomysł. Ja jestem tu pełen uznania dla mieszkańców Rozkochowa, szczególnie pana komendanta Halbiny, który się zajmuje tym i towarzyszę temu obozowi od pierwszego dnia, kiedy on tutaj zaczął działać. Nie dzisiaj, tylko w ogóle od pierwszego pomysłu, jeszcze kiedyś jako przewodniczący Rady Powiatu, a teraz jako sympatyk i przyjaciel nie tylko komendanta, ale i mieszkańców, którzy z ogromnym zapałem podchodzą do tego i pokazują młodym ludziom, jak można pożytecznie spędzać czas, uczyć się ratowania innego człowieka, bawić się. Rewelacja.
No właśnie, myśli pan, że można by było zorganizować coś takiego, żeby tego typu spotkania, nie mówię obozy, bo nie wszędzie są warunki, odbywały się w różnych gminach, żeby znowu tą ideę takich strażaków, ochotników wśród młodych ludzi promować?
No, uważam, że byłby to bardzo dobry pomysł, tylko do tego trzeba mieć trochę takiej żyłki szaleńca, którego panu Halbinie nie brak. I kiedyś ja powiem, dlaczego uważam, że powinno się tak robić. Byłem tu z synem. Młody człowiek popatrzył i powiedział: tata, a dlaczego tego nie można zrobić w Balinie? Przecież to jest coś wspaniałego, sam bym w tym wziął chętnie udział. Czyli no trzeba zapaleńców, bo tu cały Rozkochów jest to zaangażowany i pół powiatu chrzanowskiego. Ale to musi być ten, który pociągnie tych ludzi i pokaże tej młodzieży, że można robić, tak jak powiedziałem, coś, coś, coś dobrego.
Organizacja tego obozu nie byłaby możliwa bez ogromnego zaangażowania strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej Rozkochów, z naczelnikiem tej jednostki Janem Halbiną na czele. Nie bez powodu to właśnie młodzież z Rozkochowa i naczelnik Halbina zostali wytypowani przez Komendę Powiatową Straży Pożarnej w Chrzanowie do wyjazdu na spotkanie drużyn pożarniczych w Niemczech.
Byliśmy na zgrupowaniu niemieckich służb pożarniczych. To są służby, które zaprosiły z powiatu chrzanowskiego przedstawicieli którzy zajmują się właśnie wychowaniem młodzieżowych drużyn pożarniczych. Byłem delegowany przez komendę powiatową i byłem z kilkoma dziećmi, dokładnie sześć dzieci brało udział w pokazach właśnie służb o podobnym profilu, profilu jak my tutaj mamy O S P, to ich nazwa brzmi T H W, czyli T H W. To są służby, które tak działają jak my. Do Rozkochowa to jest zaszczyt. To jest coś po prostu, co, co po prostu daje nam rumieńców na twarzy i możemy się nie wstydzić, bo byliśmy jedyni z Polski. Było to miasto Suhl w Turyngii.
Miejmy nadzieję, że zdobyte podczas tego wyjazdu doświadczenie będzie owocowało podczas organizacji kolejnych obozów w Rozkochowie, bo bez kształcenia młodych ludzi pod znakiem zapytania może stanąć przyszłość jednostek ochotniczych straży pożarnych, przyznaje Marek Bębenek, szef chrzanowskich strażaków.
Prawdą jest to, że bez pracy z młodzieżą nie będziemy kształcić następnych pokoleń wolontariuszy. Mówimy tu o strażakach niezawodowych, których są tysiące w tym kraju i bogate, bogate naprawdę państwa nas uczą, że warto zainwestować w młodzież. I myślę, że, że ten obóz, który w tym roku jest troszeczkę bardziej rozszerzony, myśmy tutaj jako komenda powiatowa delegowali oficerów do pracy, własny sprzęt, ten sprzęt, który mamy do pracy na zewnątrz i który jesteśmy dobrze wyposażeni, chcemy również podzielić się nim, żeby umożliwić i łatwiej, i przyjemniej spędzić te kilka dni na tym obozie.
To właśnie szkolenie młodej kadry jest głównym celem organizacji takich wakacyjnych spotkań, jak to w Rozkochowie.
Chcemy integrować młodzież do tego, żeby kiedyś młodzi ludzie zasilali ochotnicze drużyny pożarnicze. Dlatego jakby pięćdziesiąt procent tego obozu jest, jest, są to młodzieżowe drużyny pożarnicze, a pięćdziesiąt procent to są rówieśnicy, którzy jakby wykazują zainteresowanie w tym temacie.
Podczas obozu młodzi ludzie mieli okazję uczestniczyć w ćwiczeniach strażackich, dokładnie poznać używany przez strażaków sprzęt i popływać motorówką. Nie zabrakło też bardziej ekstremalnych doświadczeń, przyznaje naczelnik O S P w Rozkochowie.
Mogły tutaj dzieci nawet zjeżdżać sobie na linię Z wysokości drzewa mogły być podniesione podnośnikiem. A B C pożarnictwa. Drużyna O S P Chrzanów przeprowadziła szkolenie służby ratowniczej, udzielenia pierwszej pomocy, ratownictwo medycz-, medyczne. Jestem zobowiązany druhom, bo to już od lat po prostu robią. Robią to na zasadzie, że po prostu muszą sobie pozałatwiać wolne, przyjechać tutaj, być na chwilę z nami. Myślę, że i to dla nich jest jakaś przyjemność, na, dla nas niesamowita wdzięczność, ponieważ no, coraz trudniej jest znaleźć ten wolny czas, a jednak są ludzie, co potrafią go znaleźć i są tutaj wśród młodzieży i potrafią, potrafią oddać swoje serce, swoją wiedzę na temat właśnie tych czynności, które kiedyś ratują życie.
Na zakończenie pobytu na obozie jego uczestnicy podczas uroczystego apelu odebrali certyfikaty potwierdzające uczestnictwo w ćwiczeniach strażackich. Wręczane były przez samego komendanta Straży Pożarnej w Chrzanowie. Kto wie, może niektórzy z tych młodych ludzi w przyszłości zostaną strażakami ochotnikami lub strażakami zawodowymi. Jak przyznaje Marek Bębenek, on sam zaczynał służbę w jednostce O S P w Alwerni. Jego zdaniem przykład reaktywowania chrzanowskiej O S P pokazuje, że wciąż są jeszcze ludzie, którzy bezinteresownie chcą nieść pomoc innym.
Bardzo dobrym przykładem na odnowienie się strażactwa w mieście jest Ochotnicza Straż Pożarna w Chrzanowie, która w tym roku ma dziesięć lat działalności po reaktywacji. A z mojej obserwacji wynika, że patrząc na absolwentów kursów dla ochotników, których robimy, coraz więcej ludzi jest z wyższym wykształceniem. I może nie byłoby to na tyle dziwne, natomiast e, rozmawiając z tymi, którzy chcą działać i chcą sobie podziałać, oni wszyscy twierdzą w ten sposób, że e, chcą zająć swój wolny czas czymś pożytecznym. Niekoniecznie to musi być gaszenie pożaru, ale uczestnictwo w takim stowarzyszeniu, a niekoniecznie chcą działać, nie wiem, w partii politycznej czy w chórze kościelnym. No jest to jakaś alternatywa, którą dają te straże pożarne nie tylko i wyłącznie dla zapalonych ratowników.
Być może i w gminie Chrzanów w przyszłości uda się zorganizować podobne obozy lub choćby spotkania młodych druhów. Jak podkreślał Jan Halbina, strażacy z O S P Rozkochów służą radą i pomocą przy organizacji takiego przedsięwzięcia. Przede wszystkim jednak liczą się chęci i zapał, a tych na pewno strażakom z Rozkochowa nie brakuje, o czym świadczy siedmioletnia już tradycja organizowanych tam obozów dla młodzieżowych drużyn strażackich. Dodajmy, że pobyt dzieciaków na takim obozie jest bezpłatny.